Ja wam teraz pokażę, moi drodzy, komentarze na TikToku. Tu jest czterdzieści siedem tysięcy, moi drodzy, jest e, ranking, ale ja go, na, ja go na, ej, wiecie, ten ja zrobiłem na serio. W sensie tutaj serio gadam o grach i tam mówię, że jakaś jest fajna, niefajna i tak dalej. E, tu nie trollowałem, tu nie trollowałem, ale k***a, jak teraz z- zacznę trollować, to ludzie nie będą wiedzieli, co się dzieje. I teraz tak, słuchajcie, e, ja wam pokażę, jak ktoś nie widział, tak wygląda mój ranking na koniec. Na pierwszym jest Gothic, na drugim Diablo dwa, na trzecim Baldur, na czwartym Red Dead, na piątym G T A pięć, na szóstym Skyrim, MediEvil na siódmym, na ósmym Last of Us, na dziewiątym Wiedźmin, a na dziesiątym jest k***a My Summer Car. I uwaga, moi drodzy. Eee, to jest beka, bo jak Wiedźmin wyskoczył na dziewiąty, to nie dało się go już tutaj dać, bo były zajęte te miejsca, nie? Ale ty nawet nie grałeś w Baldura. Nie trzeba grać w grę, żeby wiedzieć, że jest na przykład dobrą grą i możesz na przykład na podstawie tysiąca recenzji i innych doświadczeń graczy, którzy grali. Dokładnie. Zapomniałeś polskich gier Dying Light, The Riptide, to wiemy o tym, tak, Kwiatekson. Dobra, słuchajcie, i teraz tak. Wiedźmin e, dziewięć i uwaga, uwaga, teraz, moi drodzy, to jest niesamowite, to co tutaj jest. Patrzcie to, Wiedźmin dziewiąty i to jest czacha, nie? Ja bym Wiedźmina dał na dziesiąty, patrzcie. O nie, brzydko mówisz, to nie ma. Brzydką nazwę ma. Co się, co nie pasuje w Wiedźminie? Tak szczerze to wszystko, jedynie to mi się podoba, to grafika. <laughs> To są niesamowite. Dobra, uwaga. Gothic na pierwszym. Stary Gothic to klasyk, bo to świetna gra. Brat nie grał i nie wie, co traci. Widzicie? Tu ludolodzy są w komentarzach. Nie, po prostu seria Wiedźmina lub Dying Lighta to najlepsze polskie gry. A, ale tutaj jest niesamowite. Dobra, uwaga dalej. Ja G T A pięć i Red Dead bym dał na ósme lub dziewiąte. O! Ale teraz zobaczcie. Widzicie już tu? Patrzcie, patrzcie. No to znaczy, że w nie nie grałeś. Grałem, nuda. Red Dead? No chyba nie. No, bo się nie znasz. No i to jest koniec dyskusji, bo się nie znasz. Nudził się, bo się nie zna na grze. No, ja rozumiem, że Wiedźmin nie musi każdemu podejść. Ale żeby dać go niżej niż G T A pięć, to już trochę przesada. <laughs> Dla mnie przesadą by było dać go wyżej niż G T A pięć niż Wiedźmina. No o tym mówię właśnie, G T A pięć to mocne cztery na dziesięć, a wliczając to online to zero na dziesięć.
Ludzie, oni tam... Nie, bo wy nie wiecie. Chodzi o to, że niektórzy tutaj czują generalnie tą ironię i są takimi widzami, wiecie, oni wiedzą, k***a, jakiś humor mają, poziom humoru i tak dalej. I są ludzie, którzy tutaj podkładają kolejne jeszcze świnie. Ja już na przykład u niektórych wywolałem ból dupy, a teraz oni jeszcze dokładają w komentarzu. Rozumiecie, o co chodzi? To jest takie podsycanie, ale takie kulturalne, nie? Że nie, ja bym Wiedźmina dał na dziesiątkę, nie? Dobra, Wiedźmin na dziewiątym, moi drodzy. Nie każdy musi go lubić. O, właśnie, to nie jest pomidorowa. Wiedźmin lepszy niż Gothic. O, Cezary! Zobaczmy to. No to masz dziesięć lat. <laughs> Ale więzienia czy... Co nie zmienia faktu, że ten dziesięciolatek pisze prawdę. Aha. Wiedźmin nie jest lepszy, patrząc na czasy, w jakich zostały wykonane gry. No mi się jednak wydaje, że porównywalnie Gothica do Wiedźmina to jak malucha do Lambo. Wiedźmin lepszy pod każdym względem. Moi drodzy, na TikToku mini ludolodzy tutaj są. Gaunter O'Dim, k***a. Ej, jak myślicie, on jest stronniczy? Gaunter O'Dim? Pan Lusterko? Myślę, że to <laughs> może być stronnicza wypowiedź. Bardziej to jak porównanie Ferrari F czterdzieści do Porsche. O, tu już takie... To prawda akurat. On dał złe porównanie. To jest lepsze porównanie chyba. Dobra, miesza o to. Czemu My Summer Car na dziesiątym? No to ja wyjaśniłem dlaczego. Co jak co? Ale The Last of Us nie zasłużyło na ósme miejsce. Jest to mega dobrze dopracowana gra ze świetną fabułą i mechanikami. Zdecydowanie u mnie top jeden. Widzowie, jeżeli dajemy Last of Us jeden, ja wam powiem, jaką trzeba zrobić dla niego serię z grami. Jest, e, pamiętacie tą dziewczynę, cośmy oglądali? Tutaj taka dziewczyna jakaś taka młoda. Top dziesięć gier. I same były konsoliaki takie, nie? Konsolowe te takie. I same były tak, e, Spider-Man, Batman, Last of Us, nie? Same takie gry były. Top jeden. No i się obraziłem za Wiedźmina. Do Red Dead Redemption dwa nie ma podjazdu, ale wiadomo, zależy dla kogo. Nie grałem jeszcze, ale muszę ograć kiedyś. Wiedźmin na jedynkę bez mrugnięcia, moi drodzy. Na jedynkę bez mrugnięcia. Fabularnie chyba. A cała reszta? Wiedźmin to genialna gra. Jeśli masz jakieś obiekcje, to słucham argumentów. System walki chociażby. No to prawda, system walki jest, mógłby być lepszy, nie? Ja ogólnie uważam, że Wiedźmin jest bardzo dobrą grą. E, natomiast e, to już jest takie gadanie o tym, że gra Wiedźmin trzy to jest najlepsza gra, jaką ktoś grał, to znaczy, że nie grał w dużo gier. Ja Wiedźmina, jakbym miał skalę od, je, od, od zera do dziesięciu, to na pewno bym mu dziesiątki nie dał. Ja bym, ja bym takiemu Wiedźminowi dał na pewno między siedem a dziewięć, coś takiego. Ale nie wiem ile, nie chce mi się wystawiać. Wiedźmin trzy jest kurwa zajebistą grą. Dla Polaka.
Uważam, że dla Polaka, dla kogoś spoza Polski, myślę, że spokojnie można o jedną bądź dwie oceny obniżyć. Bo wiecie, o co chodzi. Chodzi o kulturę, easter eggi, e, smaczki dotyczące też naszej historii i tak dalej. Tego nie ma tam w amerykańskiej wersji, to znaczy oni chyba zrobili jakieś takie takie ogólne jakieś, ale to to już nie działa tak jak, tak jak w tym, nie? To jaka jest dla ciebie top gra? Ja nigdy takich rankingów nie robiłem, że wszystkie gry w swoim życiu zbieram i wystawiam i je porównuję. Nigdy. Ja mogę każdą z osobna w jakiś stopniu ocenić. Znaczy nie, jeżeli mi dasz dwie gry, to ja je mogę porównać, bo na przykład jak dasz takiego Gothica i Wiedźmina... Dobra, czy można porównywać Gothica i Wiedźmina i na podstawie tych porównań możemy stwierdzić, czy Wiedźmin, czy Gothic powinien być wyżej, czy niżej? Możemy, ale czy powinno się? Nie powinno się. E, dlaczego? Bo tak jak faktycznie ktoś napisał, dzieli ich dwadzieścia lat, to jest inny system robienia gier, to jest trochę inna gra z innymi zawartościami, dotycząca czegoś innego. E, mimo że to się zamyka wszystko w takiej klauzuli R P G, historii fabularnej, z rozmowami i tak dalej, z, z robieniem questów, rozwojem postaci, to e, no tu jest no to dobra, no to jakby pod tym względem to są dwie te same gry, tak? Bo ktoś powie, a, bo tutaj się wbija levele i tu się wbija levele. No faktycznie, to są te same gry. <laughs> Nie no, trzeba by było rozłożyć to, może ktoś na YouTubie coś takiego nagra, czyli porównanie Gothica do Wiedźmina. Może ktoś zrobił taką recenzję bardzo obfitą, bo to by był ciekawy film. Mi się takich rzeczy nie chce robić aż, bo to są długie rzeczy. E, czyli porównanie na przykład mechaniki e, walki do Gothica do Wiedźmina, e, grafiki na tamte czasy, e, dialogów, zadań pobocznych, budowy świata, po przeciwników, systemu na przykład, przynależności czy reputacji, czy czegoś tam. Dobra, lecimy dalej. G T A pięć za wysoko. Wiedźmin, uwaga moi drodzy, Wiedźmin top jeden, już od dwóch lat czekam na Wiedźmina cztery. A kiedy przechodziłem trójkę na jeszcze komputerze brata starszego, ach, a od ostatnich lat mam taką obsesję na punkcie Wiedźmina, że przeszłem czterdzieści razy. Przeszłem. Podobno My Summer Car jest lepsze od My Summer Car. Tak, to prawda. E, odnalazłem idola na... O, dam mu. No, odpiszę mu. Siema. Wolę Gothica od Wiedźmina. Ja to bym G T A pięć na dziesiątkę dał. No i to jest ludolog. Jakbym się nie znał na grach, to bym zrobił taki ranking jak ty. Czekam. Szczerze, zgadzam się z tobą. W My Summer Car mi się zepsuło, że nie mogłem kół odkręcić.
Dying Light jeden jest lepszy. Jako co, ale patrzcie, to są kur komentarze tego typu. Nie ma tutaj Dying Lighta nigdzie. Nie wspominamy o Dying Lighcie, a on pisze Dying Light jeden jest lepszy. Ale o lepszy od czego? Od wszystkich gier? Od jakiejś z tych? Gothic jest niemiecki! Kiedy wy się tego nauczycie, że dubbing polski nie robi z gry polskiej produkcji? Co? Pierwsze słyszę. Ej, widzowie, to są jakieś herezje, to co ten gość gada. Można mu zgłosić konto na TikToku? Przecież to jest szkodliwe to, co on pisze. Ej, znowu, ale zobaczcie, że to jest jakiś ruch, który chce po prostu <clears throat> umniejszyć polskim, hmm, Polsce jako narodowi i gospodarce i wszystko chcą pokazać, że Niemiec, że za Niemca to jak budowali, to lepsze budynki budowali, że niemiecka chemia to była lepsza, bo ładniej pachniała, nie? A teraz, że jak dobra gra wyszła, to nagle chcą sobie przypisać zasługi, że niemiecka. Gothic pierwsze, Wiedźmin drugie, Diablo dwa. A, mo, a, mo, a ja bym, ja bym mu dam serce, bo to myślę, że dałoby się zgodzić. W niektórych aspektach można by było dać taki ranking, że Gothic... Pie- Ważne, że Gothic wyżej. Ważne, że Gothic wyżej, tak? Wiedźmin może być, tak? Na drugim, na Diablo... No, Diablo dam był, dałbym na drugie, a nie na trzecie. Wszystko spoko, ale Baldur to gra od góry, a gry od góry to nie gry. <laughs> A to jest chyba cytat z Klocucha jakaś, nie? Gry od góry. To chyba od Klocucha tak, tak, tak brzmi, jakby Klocuch to pisał. Dying Light to najlepsza polska gra. Ja p***le. The Last of Us dwa część jest najlepsza fabularnie, tylko trzeba zrozumieć fabułę. Kur... jak? Co jest do zrozumienia w fabule The Last of Us dwa? Poza tym, że cała fabuła w tej grze opiera się na tym, że, uwaga, jest motyw zemsty. Ktoś kogoś z... i, i ty, ty musisz, musisz z***ać go, bo on ci zrobił źle, albo komuś swojemu bliskiemu źle. <laughs> Tak, to jest zemsta, krokodyl tam jest. Krokodyla daj mi luby. Mhm. Tak, to jest najlepsze. Motyw zemsty to jest po w ogóle, jak sobie, jak ktoś, moi drodzy, nie grał jeszcze, to ma, będzie miał teraz spoiler, albo niech zatka uszy. No kur... gonicie przez ileś naście, czy nie wiem ile, dziesiąt godzin kogoś i chcecie go z***ać. I jak go spotykacie, to go nie za***cie. Niesamowite.
Moi drodzy, My Summer Car powoli się stacza. No od siedmiu lat, czy ośmiu. Wszystko inaczej bym dał. Jak można dać My Summer na dziesiątym? U mnie Wiedźmin Baldur zdecydowanie top trzy. Nigdy więcej. Ale Gothic jest niemiecki. Geralt, nawet ty przeciwko nam. Patrzcie, grałem chwilę w Gothic i Bezi mi się pod ziemię zapadł. No to czyli grał w dobrą wersję. <laughs> Kanoniczną. Gothic pierwszy X D. Wiedźmin niżej niż Gothic. Ty chyba w ogóle nie grałeś. Ludzie, trzeba. Słuchajcie, i teraz jest do was taka propozycja. Jeżeli chcecie, ee, bo ja, ja TikToka nie traktuję poważnie. Zresztą jak mam traktować poważnie po większości takich komentarzy. Jeżeli ktoś z was chce, to podobno to się jakoś giga łatwo robi na komórce, że bierzecie tą komórkę, odpalacie szablon i możecie mi przygotować, tylko że tak, ja nie mogę. Bo chodzi o to, że ja nie mogę tego robić sam sobie, bo ja muszę mieć element zaskoczenia, ja nie wiem, co tam do końca jest. Na tym musi to polegać, że ja nie mogę sam sobie tworzyć tych rankingów, bo no bo to będzie nudne, nie? E, jak chcecie zrobić, to taką podobno można zrobić, tylko musicie ściągnąć te graficzki sobie na, na, na komórkę, czy, czy nie wiem, czy to da się z aplikacji, z poziomu aplikacji pecetowej. I w szablonie można zrobić top listę właśnie takich gierek. Zrobiłem filtr, ale nie wiem, czy można na niego już nagrać, bo filtr jest weryfikowany. Mam kod Q R. Pokaż. Nie, ty, to przeniosło mnie do TikToka. To nie, to musi się zweryfikować. A, i jak macie do mnie jakieś takie, żebym rozwiązywał te filtry, to na Discordzie wykrzyknik, propozy- nie wykrzyknik, to hashtag propozycja jest kanał. Tu macie Discord. I na kanale propozycje mi to pod, podeślijcie mi link do tego. Dobra, sprawdźmy to. Czekajcie, bo ja muszę to przeczytać. Moi drodzy, top dziesięć polskich gier, słuchajcie. Top dziesięć polskich gier wrzuciłem wczoraj. To jest niesamowita historia. Uwaga. Pokażę wam efekt końcowy, jak ktoś tego nie widział. Na pierwszym miejscu Gothic, na drugim Metin, na trzecim Farming Simulator, na czwartym Sąsiedzi, na piątym Bannerlord Ogniem Mieczem, na szóstym Różowa Pantera, na siódmym Tibia, na ósmym Szymek Czarodziej, na dziewiątym Hugo i na dziesiątym Kozacy. Uwaga, moi drodzy. Żadna z tych gier, które tutaj są, nie jest stworzona przez Polaków, przez polskie studio. Ale, uwaga, na tych dziesięć gier i nawet jedenaście, bo tu jest Deluxe Ski Jump, ludzie na przykład wy wyszukali, że, uwaga, przecież farming jest szwajcarski. Rozumiecie, że ludzie potrafili tylko jeden błąd znaleźć. W sensie ludzie mi zwrócili uwagę tylko na jedną grę spośród dziesięciu, że nie jest polska.
Dokładnie, flaga w tle. E, a, to mam jeden błąd, sorry. <laughs> Nie? Uwaga. Gdzie Wiedźmin i Cyberpunk i Dying Light? Sąsiedzi i farming to polskie gry? Sąsiedzi to mogą się domyślić, ale farming jest zagraniczny jak Gothic. Ktoś będzie musiał zaktualizować gry. Patrzcie, gość tylko dwie gry z ośmiu, z dziesięciu znalazł, że to zdziwił się. O, bezimienny, ale to jest jakiś kapitan oczywistość. Ludzie, ja wam wytłumaczę, bo widzę, że sporo się spłakało. Gothic jest niemiecki, farming szwajcarski. Tu chodzi o to, że najwięcej ludzi z Polski zagrało w te gry i ciągle gra. Nie, kurwa, to ktoś totalnie nie zrozumiał nawet, to nawet nie o to chodziło. Jakby to chodziło o to, to ja bym inaczej sformułował, że nie wiem, top dziesięć gier ogrywanych w Polsce. Na przykład granych przez Polaków. O, coś takiego, nie? A gdzie My Summer Car? To też dobre. O kurde, pierwszy raz bonkol wyskoczył. Ja i mój farming, bo bardzo dobre polskie gry. Od zawsze wiedziałem, że mamy zdolnych polskich programistów i ten film jest na to dowodem. O, widzicie? Łuk- Łukasz się zna, ludolog. Wspaniały ranking i ten pan taki młodzieżowy. Postal dwa nie jest polski. Różowa Pantera po skarb się wybiera, była platformówką. Napisali książkę o takim samym tytule jak gra Ogniem i Mieczem. Tak, to prawda! Bo ja powiedziałem, że... Ale patrzcie, wiecie, że ludzie w ogóle tego nie wyłapali i nikt mi nie zwrócił uwagi na to? Patrzcie. Bardzo fajna gra. Kolejna polska gra. O, zobaczcie sobie. To jest w ogóle niesamowite, bo to jest gra Ogniem i Mieczem, czyli Mount and Blade, może ktoś kojarzy. I e, w ogóle to było, to jest, to jest ciekawe, bo oni tą grę tak dawno zrobili, to jest bardzo stara gra i później na podstawie tej gry zrobili e, film. I powiedzieć, że innego.
<laughs>
To może na wszystko im powiedzieć, słuchajcie. <laughs> Car Mechanic Simulator jest polski, a bardziej, żeby nie było grupą tworzącą C M S-y. Uwaga! <clears throat> Car Mechanic Simulator jest polski. Dobra, ale gdzie tu jest Car Mechanic Simulator i o, o czym my gadamy? Tibia jest niemiecka, koleś chyba do końca nie wie, co robi. <laughs> Gothic też jest niemiecki. Co oni pierdolą za głupoty, widzowie, nie? Przecież Gothic jest niemiecki. Nie no, człowieku, usuń film, przeproś matkę, bo się tak pogrążyłeś, że to jest hit X D. <laughs> Dobre to jest. Ale nie, no ja nagram wyjaśnienie do tego, po, tam odpowiem na komentarz. <laughs> Ej, ale to jest zajebiste też, moi drodzy. Zrobiłem taki skrót, nie? Bo to myślę, że do tego się nadaje TikTok albo pionowe wideo na YouTubie. Nagrałem normalny cały film na YouTuba, taki jak Boomer, czyli poziomo, cztery K, kilka minut. No i e, wrzuciłem trzydziestosekundowy taki skrót, nie?
Na grillu podczas majówki. Jak wyszła i już wam pokazuję.
Nie?
Wziąłem ciasto, które przygotowałem dzień
Czyli, czyli po prostu Nagrałem, wiecie, urywki, to co było i dałem komentarz, że, że, że w trzydzieści sekund wytłumaczyłem, że zrobiłem na pizzę na, na grillu, nie? No i oczywiście na końcu zachęcam, żeby wbili na YouTube'a. Wrzuciłem na YouTube'a, troszkę dłuższy niż na TikTok. No dobra, i teraz zobaczcie, co tu jest napisane. Patrzcie to. Grill jest węglowy! Gazowa to jest kuchenka! Dawaj, dawaj głośniej. Jak można mieć grilla gazowego? Jak temu czemuś jest bliżej do piekarnika? Jak dla mnie to jest piekarnik ogrodowy! Jak grill to węglowy! Nexos, kur... ty nie masz grilla! Bonkol, rozciągania nie zaczyna się od naciśnięcia pięścią, tylko palcami powietrze wypychasz. Wiecie, że on ma i rację, i nie ma racji? Bo jest to jeden ze sposobów zrobienia pizzy. Ale to nie jest, to nie jest wymagane. Możecie to zrobić na inny sposób. Dobra. I ugrillowałem, a nie upiekłem. Czy sponsorowane, czy widza? Nie, to nie jest sponsorowany film. Yy, ale ja bym chętnie taki film przyjął jako sponsorowany, widzowie. Ej, taki sponsorowany? Niech mi dadzą grill za kilka tysięcy złotych. Ja mogę kurwa live'y zrobić. Nie? Widzowie. Dobra. Grill to tylko węglowy. Ale powiem wam... Dobra, czy ktoś z was ma taki grill gazowy, taki duży, ogrodowy? I co? Jakbyście mieli kupić albo polecić komuś, kto się zastanawia, to polecilibyście, czy, czy jednak stwierdzacie nie, bo ch**y? Bo mi się wydaje, że chyba by polecilibyście, nie? Przecież to niezdrowe. A wiecie w ogóle, że do grilla gazowego możecie dodać zrębki i one wam jeszcze będą delikatnie podwędzać albo aromatyzować w taki naturalny sposób potrawy? Ale to już jest za duża wiedza, tego już ludzie kurwa z TikToka nie wiedzą, nie? Albo ci wojownicy węgla. No, to już jest za dużo dla nich. On już myśli, że to jest tylko palnik z gazem i nie da się nic z tym zrobić. Nie no, zajeb... ja wam powiem, grill gazowy myśmy robili przez trzy dni majówki dziennie grill. I powiem wam, że jest to tak kurwa wygodne i jest taka kontrola jest nad, nad tym. Myśmy nie, do, myśmy nie dopuścili praktycznie do żadnego spalenia niczego. A myśmy siedzieli, pili sobie cydr, jakieś wino, zapominali o tym grillu czasami tam, o kurwa, trzeba zobaczyć co tam, jak tam, nie? I ja wam powiem, że naprawdę taka jest giga kontrola nad tym płomieniem, nad tym ogniem, że naprawdę on, on ci się nie powiększy, ten, ten ogień. To nie jest tak, że tam skapnie olej, będzie taka fojera, że ci spali wszystko, nie?
No i wracając do tematu. I myśmy zrobili i karkówki, i kiełbasy, i udka, i piersi z kurczaka, i pizzę, i warzywa robiliśmy. I naprawdę, jeśli ktoś z was w tym sezonie kupuje grill zamykany, taki kopu- taka kopuła, i myślał, czy by kupić sobie gazowy na butle, to muszę wam powiedzieć, że przetestowaliśmy go przez trzy dni bardzo dobrze i ja bym go mógł polecić. E, nie wiem jaki model, bo ten to jest jakiś chyba Napoleon firma, ale jakieś inne firmy są tańsze pewnie. I naprawdę jest to bardzo fajna rzecz, przede wszystkim wygoda, ale też y, bardzo łatwy w obsłudze, bo naprawdę masz dużą kontrolę nad tym ogniem. Jeden jest taki problem w tych, znaczy w każdym trzeba, że musicie nad nim troszeczkę spędzić czasu, żeby go zawsze utrzymać w takiej, wiecie, w dobrej jakości, czyli jak po grillowaniu dobrze go wyczyścić, może go przesmarować jakimś olejem, wiecie, żeby tam nic nie, nie rdzewiało, żeby było wszystko git. Czy mogę polecić yy, jakiś termometr do wędzenia na Bluetootha? Nie. To znaczy ja osobiście nie mam takiego. Ja, ja ci pokażę, jaki ja mam. Ja mam yy, ten, który na aplikację działa. Już ci go pokażę. Ale tu są jakieś, widzisz? To są profesjonalne jakieś bezprzewodowe, natomiast ja mam... Już go chyba nie sprzedają. Coś takiego mam, ale coś takiego to jest. E, działa to w ten sposób, że mm, na przykład wdupiasz to do piekarnika, albo gdzieś jak grillujesz czy coś i na aplikacji łączysz się przez Bluetooth. I masz apkę i ty se możesz siedzieć w innym pomieszczeniu i ja, na przykład jak ja w piekarniku robię coś, nie? Trzy godziny się coś piecze, to ja sobie gram w grę i tutaj na przykład na apce sobie ustawiam, przy jakiej temperaturze mam mnie poinformować. Czyli na przykład jak mięso w środku osiągnie jakąś temperaturę, to ma mi dzwonić. I mi dzwoni i ja wtedy lecę na przykład wyłączyć piekarnik albo, albo, albo zmniejszyć temperaturę, nie? Ale to musi być, e, tylko nie każdy ma aplikację, musi być coś takiego. Czyli musi być napisane albo musi być tu grafika, że jest aplikacja. Widzisz Bluetooth? Bo, bo to nie każdy ma. To musi być gdzieś w opisie tutaj, zasięg Bluetooth, nie? Nie, ja kiedyś kupiłem taki za kilkadziesiąt złotych i był słaby. Znaczy musi być na szpikulec. Jak nie będziesz miał na szpikulec, to nie wiem jak ty chcesz to... A, tylko że słuchaj, bo szpikulec jest sondą i ty nie musisz wbijać tego do mięsa. Ty możesz to położyć obok mięsa, albo na przykład jak się coś gotuje, to wpuścić po prostu szpikulec, żeby sobie wisiał w tej wodzie. I on wtedy szczytuje z wody temperaturę, a nie z wbitego mięsa. I na przykład, bo są dwa rodzaje, jak na przykład coś ym, długo gotujesz, albo na przykład jak szynkę robisz w, szy- w szynkowarze, to możesz to na dwa sposoby robić. Albo kontrolując temperaturę, w której się to parzy, czyli żeby ona była osiemdziesiąt stopni, ale żeby nie dochodziła do wrzenia. E, albo możesz sprawdzać temperaturę wewnątrz.
Ale temperaturę wewnątrz to powoduje, że musisz przebić się przez tą folię, w której to robisz, e, plus to też później taka dziura zostaje, więc może nie każdy tak chce. Więc ja osobiście robię tak, że ja sprawdzam temperaturę wody. I po prostu robię tak, że przez na przykład dwie godziny w temperaturze osiemdziesiąt stopni i kontroluję, żeby to nie wzrastało albo nie spadało, nie? Pokażę ci mój, y, mój, jaki mam. Taki mam. To jest firma Borniak, to sprowadza. I on jest taki. On jest do wędzarni, do gotowania, do pieczenia. Działa w ten sposób, że wkładasz bateryjki, są dwie sondy niezależne i możesz tak naprawdę dwa osobne garnki, dwa osobne palniki, dwa osobne mięsa po prostu sprawdzać. I masz podawaną informację na aplikacji, e, którą ściąga się za darmo. Tak to wygląda. I sobie ustawiasz osobno jedną rzecz i osobno drugą. Nie wiem, czy go produkują, kosztował też nie pamiętam ile, nie był najtańszy. Yy, kosztował chyba z dwie, trzy stówy, nie wiem ile, ale no po prostu ja na tyle robię dużo tych rzeczy, że musiałem sobie to kupić, bo bardzo mnie to denerwowało, jak robiłem na jakąś szynkę i totalnie k***a nie wiedziałem, jaka tam jest temperatura, nie?